Ej, proszę nie Vertigo, bo ten procesor już nie wyrabia.
Akcept? Chuj mnie to obchodzi, że akcept.
Będzie
Naprawdę. Nie, bo mi procesor nie wyrabia, dlatego mnie wywala.
To dajcie tym dwóm.
Ja dam tobie, ja dam tobie.
Nie.
Ja kupię.
Ja chcę swoją Roxy.
Chcesz swoją Roxy? Szotuję.
Co, co szotujesz? Ja co szotuję i co teraz?
O kurwa, ale oni team mają, pato! Pate awatary.
Chuj ci w przerębel tym.
Jeszcze jeden.
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy.
Czemu ja?
Leży.
Co jest, kurwa? Dativ, co się dzieje na tej rampie?
Powiem ci, że Santares się odpierdala tam, nie?
Kurwa! Cofam stary.
Ja pierdolę. No i co ty to palisz? Co ty to palisz? No jak ja mam pobronić ty kurwa imbecylu?
Dobra, coś co dzieje. Grasz się na nadwymiar dobrze, jak na ciebie.
Poddaj się, że to masz.
No fajnie, że startujecie jak nie ma.
Dołączyłeś do kurwa lobby, to znaczy, że jesteś.
Nie, mówiłem, że dwóch.
Chuj mnie to obchodzi.
Nie, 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 no kurwa, jak my będziemy grać to Vertigo, nie? Już nie sram na procesor, bo jest obsrany, ale...
Teraz na kartę graficzną.
Nie wiem, teraz to chyba kurwa pod wycieraczkę, żeby się trzymała, nie?
Dobra, panowie, idziecie we czwórkę na shifcie teraz pod B. Pod A znaczy, przepraszam, to jest tam na lewo jak coś.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę!
Jak macie takie rundy na farcie?
No widzisz, z Roxy siadło.
Ładnie, Pyrka, ładnie.
A ona lubi siadać.
Kurwo, dojedź mnie bardziej.
Co? Co?
Co?
Do kogo to było?
Nie wiem. Nie do was!
Aha.
Skąd? Nice. Nice, kurwy, pierdolone.
Ej, spalili okno w pierwszej, rozumiesz to?
No. Za B S.
No, nie wiem.
Kurwa mać.
Wylał. Wylał albo się zażegał.
No, ta, zażegał, kurwa, tam na mordę.
Pierdolisz petardę.
Kurwa, jeden tryb się włączył. O kurwa, nie ta broń. No co za broń mi się wziął?
Po co to zmieniasz?
Miał.
Brawo, kurwa mać, co ja zobaczyłem właśnie?
Z czego ty się śmiejesz? siedem kili masz, czy się śmiejesz do mnie?
Głupi ma zawsze szczęście.
Kto?
Nie wiem.
B może być czyste.
Ja muszę Hunterem, nie?
Jestem upośledzoną kurwą, puszczam się za pieniądze.
Co to
Co? Same mitki, kurwa.
Żeby, żeby Anubisa tylko nie grać, kurwa.
To jest super mapa.
No, Anubis zajebisty, kurwa. Dużo lepsze niż Mirage, kurwa.
Słuchaj, ja cię tu ściągnąłem, masz, masz być kurwa za mną, tak?
No pakę.
Ale kurwi winęło, kurwa, widziałeś to?
Dobrze, pchajcie.
To się nastaw.
Nie musisz go pikować, Ati.
Nie pikuję.
Ci kurwa pomacham.
Dole.
A, który z was jest bardziej chętny na bycie ruchanym przez kogoś?
Ja.
Aha.
Aha, y, co?
No chłop. Mam drugą rundę grałem Seasonem. No.
No kurwa, dativ, nie? No kurwa.
No idę, masz domino. Deagle Print Stream.
Weź A W P. O, dziękuję. Nagroda możesz sobie siura włożyć do lufy.
A mogę do mordy?
Ja chcę, ja chcę.
Może.
O, ja chcę.
O, patrz, A W P mam w rękach.
A ja Digla.
Ja mam w rękach pasę na to piękną.
No. Facjatę.
Jaki ładny głos mam.
Nie, nie ma.
Piękny. Ja doszedłem.
Odwróć się mi w moją stronę. O, taki baby face.
Ja pierdolę.
No, blisko było.
Dostał sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem.
Jakby się odbił w prawo, byśmy zabił.
Jakby kaczka coś trafił.
Ja trafiłem jednego.
A to się nie liczyło, bo dwóm dał heady.
No nie liczyło się, zamknij mordę. Ty się nie liczysz, kurwa, dla mnie.
No zajebiście!
O nie mogę.
Na heady, na heady.
Ja wiem, ten żółty śmieć.
Lightning McQuiff, co to kurwa jest?
Ej, co to, co to jest za kurwa dobieranie?
Kurwa.
Jak przegramy, to już nie gramy więcej.
To nie gramy.
ROZŁAM Menelitos.
ROZŁAM MENELITOS.
Które to już?
Ale wtedy wcześniejsze były tylko przez Sugara.
O tak, o tak, tak, tak.